Siemka, siemka. Ares, chodź tu. Ares. Nie wiem, czy... <clears throat> Dzień dobry, witam, witam. Witam, witam. Jestem na śmieciuchach dzisiaj. <laughs> Przed świętami jeszcze możemy coś dobrego i pożytecznego zrobić. Jestem w takim miejscu, byłem tutaj na wiosnę raz, ale nie wiem, czy wam to pokazywałem, chyba nie. W każdym razie możecie sobie zobaczyć. O, na tablicę. <laughs> Tak to wygląda. No i będziemy zbierać śmieciuchy. Tam dojdziemy do takiej siatki. Z tamtej strony. Tam jest taka siatka. Czasami wędkarze przychodzą i mają takie stanowiska tutaj swoje i sobie się tu po prostu sobie tu wędkują. I zobaczymy. Tu z wiosny było wszystko posprzątane. Tu są pojemniki, dwa, do których będziemy wrzucać śmieci. Oczywiście mam woreczek. <laughs> Wózka nie biorę, bo to jest, nie ma tak daleko do chodzenia, także jak załadujemy coś, oby nie było nic, <laughs> oczywiście to by było super. Ares! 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 No ale dobra, ubieramy sobie. Dzisiaj jest, powiem wam, taka pogoda nie za bardzo. No ale zimno tak nie ma, bo jest 3 stopnie, dlatego nie wziąłem czapki ani nic. Ares, chodź tu! Ares! Do mnie szybko! Szybko! Szybko, chodź tu! Chodź tu! Auto jedzie jakieś. Nie wiem, czy tu jedzie, czy jest mgła taka, że nie będzie mi tam chodził. Tu mało aut jeździ, ale... Dobra. No to ubieram rękawiczki i lecimy z tym koksem. Zobaczymy, co to wędkarstwo tutaj PL przyniosło. Tylko muszę sobie pauzę zrobić. No dobra, weźmiemy ten kubek, <laughs> jak tu już jestem. Dlaczego miałbym go nie wziąć? Ktoś sobie kawkę wypił i sobie zostawił. No. Oczywiście pojemniki są, ale po co do pojemnika wyrzucać, jak można to przez okno w samochodzie wypić i przez okno wyrzucić. No idziemy tam na lewo, na prawo, na lewo pójdziemy. Patrzcie, jakie ładne grzybki tu są jeszcze. <laughs> A, pik, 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 jakie twarde. Co to za grzyb jest w ogóle? Nie mam pojęcia. Dobra, idziemy. Tam nie pójdziemy. Pójdziemy sobie tu posprzątać. Tu, o. Tu w wodzie jakaś buteleczka, ale nie wiem, czy ją sięgnę. O, chyba nie sięgnę. Tam ktoś idzie, ale sięgnę? Nie, bo wpadnę. <laughs> Dobra, pauzuję. No dobra, to pierwsze śmieciuchy. Trzeba po prostu... Jakieś tu są, widzę. O, proszę. Jeden śmieciuch. Po fajkach.
Zobaczymy, co ci wędkarze pozostawiali. No puchy. Jasne, że puchy. O, i takie właśnie puchy leżą sobie. A słoik? No słoik musi być jak zwykle. O, jeszcze lód w środku. <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, wyrzucamy to. Zbieramy te śmieci. Wszyscy tylko łowić, ale posprzątać to nie ma komu. Ale brudzić to wszystkim. Aj, takie życie jest. Ha. Chodź, Ares. Chodź do mnie, idziemy tutaj. Poszukamy, jak to wygląda to wszystko. O, tu widzę jakąś buteleczkę jeszcze. Proszę. Pach, pach. A to też weźmiemy. A na razie jest tak, powiem wam względnie. Chyba że czegoś nie widzę. Tu jest jakaś pucha. Dobra. No to bierzemy to. Ładujemy. Ach, jeszcze zdołam coś przed świętami zrobić. <laughs> Nie ma tak. Trochę zelżało, to jest ok. Wędkarz się już pakuje do samochodu. Nie wiem, czy tam coś złowił, czy nie. Jakoś mnie to nie interesuje. Tu jest jakaś pucha. Trzeba to zgnieść. O. Nawet powiem wam, nie jest tak źle. Ale zobaczymy dalej. Ja tu tak dwa razy w roku przyjdę. Chodź tu, Ares. Ares do mnie. Tu sobie coś posprzątamy. Tu co jest? Z baterii. Bo przecież to świetliki, czy jakiś tam inny sprzęt wędkarski musi być oświetlony w nocy. Spławiki i te inne rzeczy. Dobra, tu jest czysto. Jest ładnie. <laughs> Ale przed świętami jeszcze się mówię wyrwie. Pogoda się zrobiła odwilż, to będę trochę widział. Bo myślałem, że już na śmieciuchy w tym roku nie przyjdę. Ale tu jednak. Wiecie, ile ja mam jeszcze tutaj do obchodzenia? O Jezus. Ale dobra, co dzisiaj zrobimy, to zrobimy. Po prostu trzeba coś robić. <laughs> A ja się cieszę, że mogę coś pożytecznego zrobić. O, tu praktycznie tylko chodzą ci wędkarze. Tu nie ma turystów takich. Turyści są tam, z tamtej strony, tak jak chodziłem wcześniej, wam pokazywałem, to tam się kąpią i tam tu dużo ludzi. A tu jest siatka zaraz. I tu praktycznie nie ma jak się kąpać ani nic, bo tu tak jest tylko dla <clears throat> wędkarzy miejsce. Dlatego kto tu brudzi? Wędkarze. Tylko i wyłącznie wędkarze. Dobra, tam idę po śmieciuch, żeby za długo filmu nie było, no to pauza na chwilę.
No to tu posprzątane. <laughs> I tyle. Patrzcie. To jest mój woreczek. Teraz musimy to pochować wszystko. Tu jest coś jeszcze. Co to jest? No i widzicie, jak to wygląda. Jakiś stary garnek niebieski. <laughs> Puszeczki po kukurydzy. Piweczka. Takie rzeczy. No, normal. Zobaczymy tam dalej, jak wygląda. Tu jeszcze nie jest tak źle, ale dobrze wcale. Ale to uwierzcie mi, że to wszystko po wędkarzach. Czysto? Czyściutko. Nie mogłoby tak być? Mogłoby tak być. Ale idziemy dalej zobaczyć. Łódka tu jest jakaś. Dobrze, niech sobie stoi łódka. Tylko tu jest jakiś... Co to jest tutaj? Co to tutaj mamy? Foliok. Pucha. Pucha. I jeszcze jedna pucha. <laughs> Same puchy. O, o. Patrzcie. Tu jest jeszcze pucha. Widzicie, jak nadepnę, to tak to nie widać jej. O kurde, jeszcze bym się przewrócił teraz. Tu widziałem w krzakach coś. Jak tu mam dojść? O Boże. Patrzcie, czapkę mi spadnie zaraz. Chodź tu, pucho. No nie mogę tam sięgnąć. O, dobra. Ach, tu jeszcze od razu coś widzę. Ach, pod kamieniem. Tu jeszcze coś jest. Patrzcie, jeszcze bym tego nie zauważył. Dwie butle. Ale oni mają zdrowie. Tyle tego spijać. <laughs> Dobra. Ładujemy do wora. I lecimy dalej. No i czysto. <laughs> I tak niech to zostanie, żeby było czyściutko. O, oby to tak zostało. Co nie wierzę, bo dwa razy w roku tu przyjeżdżamy i zawsze jest śmieci. Raz więcej, raz mniej. Już mam pół wora. A zobaczymy dalej, jak to wygląda. Tak, z grubsza posprzątamy, tam w te trzciny nie będę wchodził. Ach, no może z wiosny jeszcze tu przyjadę. O, proszę. I tu jest jakieś wędkarze, no nie, no bo wiadomo. Daleko nie ma, żeby to wyrzucić, takie pudełko, jakieś glizdy tu są, szmatki. No ale po co? Do pojemników wyrzucać. Najważniejsze ryby są, żeby złowić ryby. Tam resztę go nie interesuje. Gdzie ja to dałem tutaj? To nie mają być tu.
To miało być do tego wora. Tu iść to. Dopóki tak będzie, będą ludzie tak myśleć, bo on tylko przyjechał po ryby. Jest niezadowolony, bo nie złowił dzisiaj nic. Wczoraj złowił 20 kilo, ale dzisiaj jest niezadowolony, nieszczęśliwy, bo nie złowił dzisiaj. <laughs> Oj Boże. No, dzisiaj odcinek wędkarski. Bo uwierzcie mi, tu nikt nie chodzi więcej jak wędkarze. I to, co jest tutaj, te śmieci dwa razy do roku, co ja tu jestem i zbieram, to jest wszystko od nich. Już ciągnę to za sobą. <laughs> Muszę to ciągnąć. Nie wchodzę tam w te trzy. Pierdziel. O. Co tu się dzieje? Jaki ładny korzeń. W wodzie, patrzcie. Super. To wygląda. Ale jest taka mgła dzisiaj. Ares, chodź tu. O. O Jezus, nasylałem się już trochę. Powiem wam tak. Jest fotel, usiadłbym na nim, <laughs> ale nie będę siadał, bo jest mokry. <laughs> Patrzcie, taki kolyba. Można sobie posiedzieć i pokołysać się trochę. Ale to wiecie co? Zrobimy tak, bo tu już jest siatka. Tu jest ta siatka, mówiłem wam, że tu nie jest tak daleko. O, tu jest ogrodzenie i tu nie można już przechodzić. O, i zrobimy tak. Ja tu posprzątam, tu troszkę, tu powyjmuję troszkę, tu troszkę powyjmuję, tu za tym fotelem trochę tam powyjmuję. Zobaczymy, ile tego jest. Dokoptujemy to. I myślę, że jak ten brzeg będzie już tutaj posprzątany, ten cały brzeg z tej strony, to na prawą stronę pójdziemy jutro albo kiedy indziej. <laughs> No nie ma się co rwać. Powolutku, na spokojnie. Jak jeden worek taki cały dozbieram, to jest ok. No to jest super. Znaczy super, super ogólnie nie jest. No wolałbym, żeby nie było nazbierane tych śmieci. Ale dobrze, że jest nazbierane, będzie wyrzucone w pojemniki. Pokażę wam, gdzie są te pojemniki jeszcze raz. Jak jakiś wędkarz mnie ogląda, to będzie już wiedział, że tam są pojemniki i trzeba te wszystkie śmieci, które ma ze sobą, to trzeba iść tam, w tamtym kierunku, to jest niedaleko i trzeba to wyrzucić do tych pojemników, po to te pojemniki tam są. I one są przez odpowiednie służby opróżniane. Ile razy mam powtarzać? Dobra, pauzujemy i zobaczymy, co tu w trawie siedzi, nie piszczy. <laughs> Będziemy piszczeć za chwilę. Ja wam pokażę zaraz, co tam jest. Bo w tamte nie idę naprawdę, bo tam jest za gęsto. Ale tu jest trochę takich bardziej takich rzadkich, to zobaczymy, jak to wygląda.
<laughs> Powiem wam, masakra jest. Wiedziałem, żeby tam nie wchodzić. <laughs> Patrzcie, że to jest horror. Ach, uwierzcie mi, to wszystko jest wędkarstwo. Ale to jeszcze nie wszystko. To nie jest jeszcze wszystko. Jeszcze bateria oczywiście. Ktoś sobie zużył pyk za siebie. Siedział na foteliku. Gryle. Widzicie, ile po robakach tych wszystkich. Nie wolno, Ares. Nie wolno. Nie wolno. Patrzcie, bo tu kot idzie, a tu pies leży. Widzicie? A tam kot. Ares nie podskoczył do niego. Widzisz? Nie wolno, ale wolałem iść do niego, bo on nie robi nic kotom, ale jakby tak poleciał. <laughs> Różnie by to było. Zostań. Leżeć. Leżeć. Ładnie leżeć. Leżeć. Zostań. Nie wolno kota. Kot jest ładny. Nie wolno. Nie wolno. Dobra, wiecie co jeszcze? Ciepło mi się zrobiło. Nie wolno, Ares. Kot przyszedł, bo myślał, że może jakiś wędkarz albo coś. Zaraz go muszę wypłoszyć, <laughs> żeby tu nie podchodził. Ares mógłby lecieć tam do niego. Wiadomo, to jest instynkt. Także on tam może być. On tam będzie chodził sobie. Dobra, on tam chodzi, ja muszę pauzować. Ja wam powiem, ja nie wiem, czy ja to zmieszczę. O! No brak słów, ręce opadają. <laughs> Patrzcie, ile tego jest. Ja pierdzielę, no. A tu na wiosnę było wszystko sprzątane. Patrzcie, ile tych butelek, tych kubeczków, po tych robakach, po jakichś innych takich. No nie. Uwierzcie mi, że to jest robota wszystko wędkarzy. Ares! Chodź tu. Chodź tu. Właśnie. To jest robota wędkarzy. Także jak ja bym miał taką władzę, to zakaz połowu ryb. Wszędzie tutaj na tym zbiorniku. To jest zbiornik wody pitnej. Żadnych zanęt do wody, żeby nie rzucać jakichś takich rzeczy, bo oni z zanętami to od razu butelki, puszki, wszystko wrzucają. Bo im wolno, bo przecież on to jest pan wędkarz, on składki płaci, no nie. Pan wędkarz, wolno mu takie rzeczy robić. O, o. Pseudo wędkarze. Oczywiście, mówię o nich, no bo... Ale ja już po prostu w tym wszystkim, no, nie wiem, tak sobie, jak to oglądacie, to sobie tak w klatę się puknijcie i tak powiedzcie sobie, no, czy ja jestem, czy ja nie zostawiam, czy ja zostawiam, czy ja wyrzuciłem coś, czy ja nie wyrzuciłem, czy ja śmiecę, czy ja nie śmiecę. Zróbcie sobie taki rachunek sumienia. Bo jak naprawdę to się nie zmieni, ta mentalność tych ludzi, że tylko chodzą po ryby, po ryby tylko. On jest nieszczęśliwy, bo on nie złowił ryby dzisiaj. To nie jest relaks. To nie jest relaks, że idziesz nad wodą wypocząć fajnie. Przy okazji masz te wędki, dobra, zarzucisz. Biorą, nie biorą, nieważne, ale wypoczywasz na tej pięknej naszej przyrodzie tutaj, nad tymi brzegami.
Czystymi, jak posprzątam oczywiście. Można i ładnie wypocząć sobie. O, przy wędkach, ja nie mówię. Ale nie, po co? Przecież taki przyjdzie, usiądzie na taki fotel i się czuje jak król, pan świata. No i będzie sobie rzucał za siebie, po prostu wypije baterię, jak zresztą pokazywałem wam. Bateria, proszę, zużyta. O. Te wszystkie po robaczkach. Daleko mu wynieść tu do pojemników? Daleko to jest? 100 metrów? 200? Swoje śmieci wziąć? Nie. Ale chodź tu. A się rozgadałem, dobra, ja to pakuję, ja nie wiem, <laughs> czy ja to zmieszczę do tego wora. Ja pierdzielę, no. Ale wiecie, zrobimy eksperyment znowu. Ares! Chodź tu. Tam wącha, tam kot jest. Nas był, już nie jest. Ja zrobię eksperyment, zrobimy i tak. No bo nie myślałem, że tyle tego tu będzie. Tak się nazbierało. Zrobimy tak, to spakuję ile się dam rady oczywiście. Już tu nie będę wracał. Ares, chodź tu! Ares! O Jezus. <laughs> Ty mnie wykończysz. Chodź tu do mnie. Nie chodź tam już. Kota już nie ma dawno. Wącha po prostu. I potem jeszcze raz pójdziemy tutaj. Jak będę miał czas oczywiście, może przed świętami, może po świętach, nie wiem. Chciałbym wam u mnie też ten ryneczek pokazać, ale wieczorem porą jak to wygląda. I pójdziemy tam w te krzaki jeszcze posprzątać, bo uwierzcie mi, jeszcze są śmieci. A już po prostu, już mi się to nie zmieści, a tak jak mówiłem, jeden worek dziennie taki to wystarczy. <laughs> Chociaż czasami to mam takich kilka, ale jak na dzisiaj to wystarczy jeden woreczek. Ja następnym razem tu przyjdziemy, posprzątamy jeszcze to, pokażę wam ile jeszcze tu śmieci jest, a potem pójdziemy, jak to posprzątamy z tej strony, pójdziemy tam w prawo, na drugą stronę, zobaczymy jak tam wygląda. Także królowie wód naszych jezior i stawów tu siedzą właśnie i wyrzucają wszystko za siebie, wszystko, co mają. To ładujemy. No i widzicie, ładnie posprzątane. O, co się człowiek musi naschylać. <laughs> Ale póki będę mógł się schylać, to się będę schylał. Tu jeszcze koreczki, co mi zostały. To tu oczywiście na te cele charytatywne. Oczywiście, jak zresztą wiecie, zbieram je. Trzeba wszystkie odkręcić te buteleczki. Tu są trochę tych zwrotnych. O, no i tak to wygląda. Pełny wór. Widzicie, a myślałem, że <laughs> nie, myślałem, że nie nazbieram. Ja nie wiem, jak ja teraz to doniosę. No ale daleko nie ma. Te parę metrów, no może nie parę metrów, ale dociągnę to jakoś.
Tam jeszcze, uwierzcie mi, są śmieci. Także następnym razem jeszcze pójdziemy tam i dopiero potem na prawą stronę. Mnie by było wstyd siedzieć, łowić ryby tu naprawdę i to nie tylko pseudowędkarze. Bo jakbym powiedział, że pseudowędkarze tylko śmiecą na tym, to wiecie, <laughs> ja wam powiem statystycznie, to jest tak, to by było jakieś 89% jest pseudowędkarzy, a 11% to są wędkarze. Tak to wygląda właśnie w naszym kraju. Jakby przyszła służba jakaś i za te śmieci wszystkie by im tak pięknie dowaliła, jakieś piękne mandaty, to by się jeden z drugim by się nauczyli, ale no służby. No nie ma ich za dużo po prostu, nie mogą być wszędzie, no ale dobra, nie będę dyskutował na ten temat, bo jeszcze się rozgadam. <laughs> Po co to wszystko? Chociaż nie jeden wędkarz, co oni też mają jakieś tam uprawnienia do kontrolowania innych wędkarzy. <clears throat> Są w tych całych zarządach i też robią to samo. I dla nich się tylko ryba liczy. Nic więcej. A to, czy jest czysto, czy nie, to w dupie to mają. <laughs> Po prostu. Idę to wyrzucić. Ale święty Mikołaj <laughs> już był. <laughs> Teraz już nie ma. A ja wory, patrzcie. Wiem, że w tym roku już nie będę worków ciągnął z takich miejsc ładnych. Ale no niestety. Takie życie. Myślałem, że tylko będę dokarmiał sobie w lesie zwierzętka. Będę tam worki z jedzeniem ciągnął, a tu się jednak nie udało. No i doniosłem. O Boże. Powiem wam, lekko nie ma. Będę musiał... Tu jest troszkę na dnie. Też troszkę na dnie. Coś tu wyrzucają, no i to mi się podoba. Po to są te pojemniki, żeby wyrzucać. A ja to muszę teraz tu z wora. Szkoda mi wora wyrzucić. Jak myślę, to zostawię. Patrz. Pełny. Pełny, pełny pojemnik. No. O, tak to wygląda właśnie. Jedno zagarnięcie, jedno wejście. Jedno wejście tutaj. I tak to wygląda po sezonie. Ale jeszcze tam pójdziemy. No. Jeszcze tam pójdziemy. Jeszcze raz, ale to nie dzisiaj. Jeszcze to ogarniemy tam, ile będę mógł, żeby ten worek nazbierać. A potem pójdziemy sobie tam. Po prostu w drugim. Korki zabieram ze sobą.
Puszki. Będziemy zbierać jakieś pożyteczne cele. <laughs> Także pójdziemy potem tam zobaczyć, jak to wygląda. Idziemy zobaczyć w ogóle. Już tam dawno. Chodź tu, Ares. O, idą wędkarze jakieś. Dobra, to już tam nie idę. Dobra, to będziemy się... Już jest 22 minuty filmu. To ja się żegnam. Chciałbym, żeby ten zbiornik wodny u nas był czysty, żeby się w końcu opamiętali wędkarze, żeby nie robili takiego syfu. Oczywiście buteleczka. Dobra, to serducho dla was. Trzymajcie się, ja dźwigam tą buteleczkę i wyrzucam. Pa, pa, do następnego.